Witam serdecznie w mojej aktualizatorni tabletów, a dziś klient podesłał mi niespełna 10-calowy tablet firmy Samsung, a dokładnie model Galaxy Note SM-P605 z 2014 roku. No dzisiaj tablet zalicza spory upgrade systemowy, gdyż wjeżdża na niego Android 10 na systemie LineageOS w wersji 17. Poprzednio był na nim Android 5. A dziś zobaczmy sobie, jak tutaj to działa. Mamy normalnie dostęp do aktualnej wersji sklepu Play. Można sobie instalować różne aplikacje. O, tutaj tak to śmiga. Klientowi zależało, aby tablet tłumaczył strony z różnych języków na język polski, a więc zobaczmy sobie, jak to działa na przykładzie The New York Times. Mamy tutaj język angielski. Tutaj sobie od razu przetłumaczymy na polski i zobaczmy, co tutaj nam wyskoczy. Jeszcze raz sobie tutaj wejdziemy, tłumacz, przetłumacz. O, przetłumaczyło, przetłumaczyło. Z tego, co zauważyłem i wyczytałem na forum, nie działa akurat na tym systemie aparat. I zgadza się to. Aplikacja nam się nie wyświetla. Pokazuje nam się błąd, ale myślę, że nie będzie to problem, gdyż aparat w tym urządzeniu i tak jest dosyć słaby, aby go używać. No co tutaj jeszcze? Tutaj dostęp do plików. Chodzi to sobie ładnie, zgrabnie. Tak to wygląda. O, cyk. Cyk. Nie przedłużając, oczywiście przypominam, że zajmuję się aktualizacjami innych tabletów firmy Samsung. Kontakt do siebie zostawiam w opisie filmu. Pozdro.